W zaleszczotkach najciekawszy jest chyba sposób, w jaki podróżują. One po prostu lecą z miejsca na miejsce, mimo że nie mają skrzydeł. Korzystają ze zjawiska zwanego forezją. Jest to zjawisko polegające na wykorzystywaniu innych organizmów w celach czysto transportowych. Zaleszczotki robią to w dość osobliwy sposób, gdyż po prostu trzymają za nogę kogoś, kto latać potrafi. Także nigdy nie wiesz, kiedy razem z wlatującą muchą do domu wleci ci też pasażer na gapę. Jako ciekawostkę dodam, że istnieją bursztyny sprzed 40 milionów lat z zatopionymi zaleszczotkami razem ze swoim środkiem transportu. Zaleszczotki mają kilka milimetrów wielkości i zajmują się ochroną naszych księgozbiorów i pasiek. Według Wikipedii wyróżnia się około 3300 różnych gatunków pseudoskorpionów, jak też są nazywane. Najbardziej popularnym w naszym kraju jest zaleszczotek książkowy. Każdy z Was słyszał pewnie o molach książkowych, czyli szkodnikach, które niszczą nasze księgozbiory. Co ciekawe, mol książkowy nie jest żadnym konkretnym zwierzęciem. To po prostu zbiór różnych żyjątek, takich jak motyle, chrząszcze, rybiki i psotniki. Obecnie książki przechowuje się trochę inaczej i w trochę lepszych warunkach, więc nie mamy tylu szkodników, a co za tym idzie, zaleszczotka w domu spotkać raczej ciężko. Zdecydowanie łatwiej spotkać go na pasiece, szczególnie gdy mamy ule starego typu, takie z drewna i ocieplane sianem. W ulach zaleszczotki żywią się roztoczami warozy oraz larwami barciaka. Niestety, wszystkie specyfiki takie jak amitraza czy kwas szczawiowy skutecznie zabijają wszystkie pajęczaki razem z zaleszczotkami. Dajcie znać, czy widzieliście je kiedyś u siebie. Jak polują? Na pierwszy rzut oka są podobne do skorpiona, tylko że nie mają gruczołu jadowego na ogonie. Tak ogólnie to one w ogóle nie mają ogona. Mają za to względnie duże szczypce, którymi chwytają swoje ofiary. A jak weźmiemy pod uwagę, że ich szczypce pokryte są trucizną, możemy dojść do wniosku, że ich metoda jest całkiem skuteczna. Ciekawy jest ich sposób rozmnażania. Ich życie rodzinne różni się w zależności od konkretnego gatunku. Przykładowo istnieją takie, w których samiec nigdy nie spotyka swojej samicy. Samiec musi przewidzieć, gdzie może znaleźć się matka jego potomstwa i w takim miejscu zostawia on dla swej nieznanej wybranki ciekawy prezent. Zostawia on bowiem paczkę ze swoim nasieniem, którą później znajduje samica, która to po prostu zapładnia się sama. Z kolei nasz rodzinny gatunek ma więcej szczęścia. Spotyka się on ze swoją wybranką, tańczą ze sobą około 30 minut, chwytając się radośnie za ręce. Po całym zajściu samiec również zostawia paczkę ze swoimi plemnikami i odchodzi. Generalnie dalsze losy swojej rodziny są już samcowi obojętne. Samica nosi swoje młode w specjalnej torebce, podobnie jak kangury. Potomstwo po 3 linieniach jest gotowe, żeby ruszyć w świat i kto wie, być może spotkacie się kiedyś w pasiece. W tym krótkim filmie to już wszystko. Jeżeli się podobało, liczę na łapkę w górę i subskrypcję. Do usłyszenia. Cześć!